Cześć dzieciaki! Chciałabym dzisiaj z Wami upiec babę wielkanocną. Teraz Wam powiem, co musicie przygotować. Trzeba mieć 4 jajka. Sprawdźmy, czy jest ich właśnie tyle. Liczcie ze mną. 1, 2, 3, 4. Może policzymy jeszcze w drugą stronę. Sprawdźcie, czy się zgadza. 1, 2, 3, 4. Tak, mamy 4 jajeczka. Następnie trzeba przygotować jedną szklankę mąki pszennej i wsypujemy ją do miseczki. Trzeba mieć także, popatrzcie ile, nie jest cała, prawda? Połowę szklanki mąki ziemniaczanej. To troszeczkę inna mąka. O, i do tej samej miseczki można wsypać obie mąki. Do mąki dodamy jeszcze 2 łyżeczki, popatrzcie, co to jest, proszku do pieczenia. Liczcie ze mną. Jedna łyżeczka i druga łyżeczka. Teraz porządnie mąkę razem z proszkiem pomieszamy, żeby połączyły się pięknie ze sobą. Zróbcie to dokładnie. Ja już prawie mam. O, jeszcze chwileczkę. Pięknie się mąki połączyły z proszkiem do pieczenia. Dobrze. Co jeszcze jest nam potrzebne, aby upiec piękną babę wielkanocną? Oczywiście, żeby była słociutka, potrzebujemy cukier. Potrzebujemy 3 łyżek cukru. Wsypię sobie cukier do miseczki. Liczymy razem. Jedna łyżka, druga łyżka i oczywiście trzecia łyżka. Cukier przygotowany. Odstawię go na boczek, bo jeszcze jeden produkt jest nam potrzebny, a mianowicie majonez. No, to zabieramy się do pracy.
Ja mam taką piękną, przeźroczystą miskę, do której będę wszystkie produkty wkładać. Najpierw trzeba, to bardzo trudna praca, więc lepiej poproście mamę do pomocy, a może tatuś lubi piec, bo wiecie, co trzeba będzie zrobić? Będzie trzeba oddzielić białko od żółtka. Białko wrzucamy do dużej miski, a żółtko powędruje do szklanki. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Pamiętacie, ile potrzebowaliśmy jajeczek? Tak, 4. Więc do szklanki powinny powędrować 4 żółtka. Już jest jedno. Rozbijam drugie jajeczko delikatnie. O, pięknie. Oddzielamy białko od żółtka. I już jest drugie żółtko w szklance. Dwa już mamy, więc jeszcze musimy rozbić dwa jajeczka. Oj, delikatnie, żeby nam żółteczko nie wpadło do białka. Hop! I trzecie żółtko w szklance. Ostatnie, pamiętacie które? Czwarte. Rozbijamy i wrzucamy białko do miseczki, a żółteczko wędruje do szklanki. Hop! Już jest. Teraz posłuchajcie, moi kochani. Nie zapomnijcie, że trzeba włączyć piekarnik, aby się porządnie rozgrzał. To musicie poprosić mamusię, żeby ustawiła temperaturę na 180 stopni. Mój piekarnik już się grzeje. Co robimy dalej, kochani? Teraz białka, które mamy w misce, trzeba porządnie ubić z cukrem, więc wsypujemy odmierzony wcześniej cukier do białek. I teraz słuchajcie, będziemy posługiwać się mikserem. Dlatego też poproście kogoś dorosłego o pomoc. I zaczynamy pracę.
Na chwileczkę wyłączę mikser, ponieważ teraz muszę Wam powiedzieć, że gdy białka już są bardzo dokładnie wymieszane z cukrem i zobaczcie, zrobiły się bielutkie i urosły, to teraz trzeba zacząć dodawać po jednym żółtku. I znowu mieszamy razem z białkami. Róbcie to razem ze mną. I porządnie mieszamy, żeby się pięknie białka razem z żółtkiem połączyły. Myślę, że już czas na następne żółtko. Słuchajcie, moje białka z żółtkami są już ubite. Powstała piękna, puszysta masa. Teraz czas, żeby wsypać do środka mąkę. Pamiętacie? Mąka była zmieszana z proszkiem do pieczenia i porządnie połączona. Wsypujemy delikatnie mąkę. I trzeba ją znowu mikserem porządnie wymieszać. Mieszamy tak długo, żeby wszystkie produkty pięknie się ze sobą połączyły. Dobrze, na chwilkę przerwę, bo jak pamiętacie, powinniśmy dołożyć także majonez. Pamiętacie, ile majonezu trzeba włożyć? Oj, nie, nie, nie dwie, trzy czubate łyżki. Jedna, druga, trzecia i mieszamy.
Produkty są już pięknie połączone, powstała jednolita masa, dlatego za chwilkę będziemy mogli wlewać ją do foremki. Ale chwileczkę, chwileczkę, żeby móc wlać ją do foremki, trzeba foremkę przygotować. Ja już to zrobiłam, ale powiem Wam, co Wy musicie teraz zrobić. Ja mam taką prawdziwą foremkę do baby wielkanocnej. W środku trzeba natuścić ją jakimś tłuszczem. Można wlać odrobinkę oleju i pędzelkiem posmarować ją całą, albo masłem, jeśli ktoś nie ma oleju. Kiedy już będzie dokładnie w środku wysmarowana tym tłuszczem, trzeba całą foremkę posypać bułką tartą. Wtedy baba nie przyklei nam się do foremki i ładnie z foremki wyskoczy. Kiedy już przygotujecie swoją foremkę, dopiero wtedy wolno nam wlać ciasto, które przygotowaliśmy. Zaraz to zrobimy. Ops, muszę odwrócić troszeczkę. I z drugiej strony też naleję, żeby wszędzie równomiernie ułożyło się ciasto we foremce. Ok. Jeszcze troszeczkę rozprowadzę, żeby wszędzie było równiutko. O, jest. I moi kochani, tak przygotowaną babę wkładamy do nagrzanego piekarnika. Kiedy się upiecze, spotkamy się znowu i pokażę Wam, jak pięknie urośnie nasza baba. A na razie do zobaczenia! Kochani, spójrzcie, właśnie wyjęłam z piekarnika naszą babę wielkanocną. Zobaczcie, jak wspaniale wyrosła. Ja swoją polukrowałam lukrem, ale można także polać ją polewą czekoladową. To zależy od Was, czy lubicie cukrową babę, czy czekoladową babę. Jestem ciekawa, czy Wam również tak pięknie wyrośnie. Zapraszam, przysyłajcie mi zdjęcia, bardzo chętnie je pooglądam i zobaczę, jak wyszła Wam baba. A na razie mówię już Wam do widzenia i do miłego zobaczenia. Pa, pa!